Zdrowe rozmowy.
Julia Łata, dzień dobry. Zapraszam na audycję Zdrowe Rozmowy, a gościem Radia Jard jest doktor habilitowany Tomasz Łysoń, kierownik Kliniki Neurochirurgii Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Białymstoku. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Przed nami we wtorek, osiemnastego marca, Europejski Dzień Mózgu, dlatego też na tym chciałabym się na początku skupić. Panie doktorze, ilu pacjentów z guzami mózgu trafia rocznie do Białostockiej Kliniki Neurochirurgii?
Takie zabiegi neuroonkologiczne to jest gdzieś trzysta do trzystu pięćdziesięciu operacji rocznie, ale mózg to nie tylko neuroonkologia, to są też jeszcze inne obszary zainteresowania, to jest, są patologie naczyniowe, czyli tętniaki, naczyniaki. Mamy też operacje z neurochirurgii czynnościowej, gdzie się zakłada stymulatory, elektrody, więc no, jest, dziedzin neurochirurgii jest bardzo dużo i wszystkie one zajmują się między innymi mózgiem, a oprócz tego jeszcze rdzeniem kręgowym, kręgosłupem, więc to jest dość szeroka dziedzina.
No właśnie, a jeżeli chodzi o operacje neurochirurgiczne, to ile państwo wykonujecie ich dziennie?
O, zabiegów w klinice neurochirurgii troszkę się namnożyło, bo gdybyśmy się porównywali powiedzmy dziesięć lat temu, wykonywana była jedna operacja głowy i jedna, dwie operacje kręgosłupa. W tej chwili na rozpisie operacyjnym jest kilkanaście, nawet bywa, że i szesnaście dziennie, więc proszę zobaczyć, jakie to jest, jaka to jest różnica w ciągu kilku lat.
No właśnie, z, mhm, z czego to wynikło?
To wynikło z tego, że troszeczkę się no tutaj pojawiła nowa, nowe technologie, zabiegi małoinwazyjne, troszkę krótsze, ale oprócz tego duże zapotrzebowanie na takie, na takie zabiegi, a kolejna sprawa to jest to, że no tutaj dyrekcja szpitala U S K troszkę postawiła na neurochirurgię i z jednej sali operacyjnej kiedyś, potem dwóch, to teraz mamy cztery sale operacyjne do dyspozycji, plus jeszcze sala radiologii zabiegowej, a więc tego no, to są praktycznie pięć, pięć sal zabiegowych, więc bardzo dużo. Jesteśmy w tej chwili jedną z większych neurochirurgii w Polsce.
Ponadto w roku ubiegłym przeprowadziliście państwo operację, w której usunęliście przez oczodół guza mózgu u siedemdziesięciojednoletniego pacjenta. To był ogromny sukces i pierwsza taka operacja w Polsce, zgadza się?
Tak, ale to wynika z tego, że takim naszym no, konikiem jest, są operacje oczodołu. Pacjenci do nas tutaj z tymi problemami przyjeżdżają z całej Polski i w, właściwie i okuliści, neurolodzy, neurochirurdzy wiedzą, że jak jest problem z oczodołem, to często ci pacjenci jednak trafiają tutaj do naszej kliniki. A ponieważ ten oczodół no, tak często jest odwiedzany przez neurochirurgów w Białymstoku, to przez oczodół no, bardzo jest taka korzystna droga do niektórych problemów, które się znajdują wewnątrz czaszki. No i trafił się taki pacjent, który jak na pierwszy raz no, był bardzo dogodny dostęp przez oczodół. No i to był ogromny sukces medialny.
Wszyscy się cieszyli, natomiast to nie jest jedyna operacja, którą przeprowadziliśmy tym sposobem, dlatego że no, od tego czasu już wykonaliśmy już kolejne podobne procedury i y, przez oczodół i około oczodołu bardzo łatwo dostawać się do niektórych y, guzów, które się znajdują wewnątrz jamy czaszki.
Chciałabym teraz parę słów powiedzieć o profilaktyce. Jakie zmiany Pana zdaniem w mentalności Polaków musiałyby zajść, by mniej osób trafiało na stół operacyjny z powodu problemów z kręgosłupem? Na razie na tym się skupmy.
No rzeczywiście <laughs> operacji kręgosłupowych jest u nas bardzo dużo. Też no, można powiedzieć, że no, kilka dziennie, ale czasami nawet około dziesięciu w ciągu dnia jest wykonywanych w naszej klinice. I to wynika z tego, że nie dbamy o nasze kręgosłupy i to nie dbamy na wiele sposobów. Po pierwsze, mamy pacjentów, którzy, no mamy epidemię nadwagi. I ta nadwaga jest widoczna i u dzieci, potem już w wieku dorosłym. Samo to, że nosimy na sobie taki ciężar, jest no, bardzo obciążające dla kręgosłupa i no, wielu pacjentów z tego powodu właściwie no, kończy na stole operacyjnym. I czasami te operacje to nie, to, to nie jest jedna operacja, czasami trzeba je powtarzać. Z kolei jest też grupa pacjentów, którzy wcale nie mają nadwagi, ale za to pracują ponad miarę. Polacy w ogóle pracują bardzo dużo i nie ma właściwie pracy takiej, która by nie obciążała kręgosłupa, bo pacjenci, którzy siedzą długo, przez kilka, kilkanaście godzin często, bo pracujemy dużo, bardzo obciążają kręgosłup i lędźwiowy, i szyjny. Stąd epidemia, właściwie można powiedzieć, tego typu problemów. Ci pacjenci, którzy są szczupli, oprócz tego, no często jest też taka moda na, na to, żeby być fit, prawda? Więc po całym dniu pracy, nawet czy to będzie praca fizyczna, czy to będzie praca przy biurku, no uważamy, że fajnie by było jednak zadbać o kondycję. W związku z tym no, gro młodych ludzi, ale nawet tych w średnim wieku, często znajdujemy ich na siłowniach. Ja wcale nie mówię, że to źle, to jest bardzo dobrze, natomiast to nawet jest tak, że obciążamy kręgosłup przez cały dzień, a potem w ramach odpoczynku obciążamy go jeszcze bardziej.
Ale pewnie nie zawsze w dobry sposób wykonujemy te ćwiczenia.
W związku z tym no naprawdę te wszystkie ćwiczenia, które sobie fundujemy już po pracy, no muszą być wykonywane z głową.
Mhm.
Bardzo łatwo jest nabawić się kontuzji kręgosłupa, która potem ciągnie się przez całe życie i znacząco pogarsza jakość życia. Więc trzeba myśleć, żeby jednak się nie popisywać przed kolegami, koleżankami, żeby nie, nie brać ciężarów ponad miarę, żeby jednak dbać o to, żeby ruchomość, zachować ruchomość kręgosłupa, dbać o sylwetkę, oczywiście o to, żeby nie było nadmiernych kilogramów, ale wszystko to musi być z umiarem, żeby nie przesadzać.
My też chyba niestety mamy taką tendencję do bagatelizowania tych problemów z kręgosłupem. Może myślimy sobie, że No nas to na przykład nie spotka i dopiero jak już pojawiają się te dolegliwości, to jest taki żal, że wcześniej o to nie zadbaliśmy. Tyle się o tym mówi, a wciąż jest taki problem. Dlaczego?
No, między innymi dlatego właśnie, że nie dbamy o higienę pracy i nie dbamy no, o nasz kręgosłup w żaden sposób. Jest też epidemia komórek, prawda, laptopów. Wszyscy pracują z głową pochyloną, więc to też obciąża kręgosłup szyjny. Oczywiście nie wszyscy ci pacjenci z problemami kręgosłupowymi to są kandydaci do zabiegów neurochirurgicznych, ale neurochirurgia zaczęła wkraczać do tej choroby kręgosłupa już na bardzo wczesnych etapach, dlatego że pojawiły się techniki małoinwazyjne i coraz wcześniej możemy tam spróbować ingerować. Natomiast na pewno leczeniem pierwszego rzutu zawsze jest leczenie zachowawcze. Zawsze powtarzam naszym pacjentom, że operacje kręgosłupa nie naprawiają kręgosłupa, wręcz go psują. Natomiast naszym celem jest usunięcie bólu, dolegliwości, natomiast zwykle po operacji kręgosłup jest wcale nie lepszy, a gorszy. W związku z tym należy operacji unikać, dbać o kręgosłup i próbować oczywiście leczyć się innymi metodami, ale oczywiście często one są nieskuteczne. No i w kolejnych etapach oczywiście neurochirurg jest potrzebny.
A czy są jakieś sposoby, by zapobiec chorobom mózgu?
To zależy jakim chorobom.
Na przykład o guzach mówimy teraz.
No, myślę, że to trudno jest powiedzieć. Pacjenci zawsze mówią, dlaczego mnie to spotkało, skąd się to wzięło, dlaczego akurat ja mam guza mózgu, prawda?
Mhm.
Więc trudno powiedzieć, jest tak, powstawanie guzów mózgu jest tak wieloczynnikowe, właściwie tak do końca nie wiemy. Oczywiście to są pewne mutacje genetyczne, na pewno jest jakaś predyspozycja genetyczna. Mamy różne czynniki środowiskowe, które na nas działają. Wpływa żywienie, wpływa to, że, że żyjemy w środowisku takim, gdzie mamy zapylenie, prawda, różne. Więc tych czynników które, negatywnych, które nas bombardują i zaburzają naszą odporność tak naprawdę i ten balans, bo mutacje w naszym organizmie powstają codziennie, co chwila i nasz organizm je zwalcza, prawda? Natomiast jeżeli ten balans między powstawaniem mutacji a, a ich naprawianiem i eliminacją się zaburza, no to powstają guzy różnego typu i to nie mówimy tylko o, o guzach mózgu, ale no, o wszystkich guzach, które w ogóle powstają i stąd są problemy onkologiczne, a guzy są też bardzo różne. No, jedne są bardzo złośliwe i nie da się ich jakoś skutecznie leczyć, możemy tylko próbować przedłużyć życie pacjentom w, życie w komforcie, ale są takie, które absolutnie są wyleczalne, można je usunąć i żyć potem już normalnie.
Panie doktorze, myślę, że to jest temat rzeka, jeszcze wiele moglibyśmy o tym powiedzieć, dlatego mam nadzieję, że będziemy mieli okazję jeszcze raz spotkać się przy mikrofonie. Bardzo dziękuję za dzisiejszą wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia.
A gościem dzisiejszej audycji Zdrowe Rozmowy był doktor habilitowany Tomasz Łysoń, kierownik Kliniki Neurochirurgii Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Białymstoku.
Zdrowe rozmowy w Radiu Jard.